Poczekaj, jak się światło włączało, a? Nie można światło włączyć? Na parkingu w Tesco? A co on będzie robił, ty? Ueee! Mieli, mieli! Mieli! Ueee! Ueee! Wsparcie! Ochroniarz! Ochroniarz Tesco, e! Cofaj! Kurwa!
Gdzie?
To nic nie widać, zapal światło, proszę cię.
Co?
Kurwa, ale gumy! A gdzie jechać? Jedź, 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 chłopie!
Ale gdzie?
Prawo, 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 kurwa! Ja jebie. Dawaj, wyjeżdżaj! <laughs> Dobra, stój, kurwa, ale ty odjebałeś! Stój, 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 kurwa, ale ty jak siwo jeszcze w samochodzie, ty! Pomału, pomału. Dobra, jedź, pomału. Uważaj, jakiś dziadek, nie potrąć go. Kurwa, ty, jaki dojebany! Ej, Janek!
Siema Janek, kurwa, siema Janek!
Janek! <laughs> Dawaj, jedziemy stąd, bo tu są kamery.
Morning, kurwa!
Ej, tu są kamery. Alright, man? How you doing, man?
Fuck the shit, kurwa!
Dobra, jedziemy, bo tu są kamery, słyszysz? Tu na parkingu są kamery, chłopie, kurwa, tu Tesco. Ochroniarz tam. Przed Tesco, zoba, zoba. Pa, jeszcze się dymi z samochodu, nie?
A ja.
Tylko nie wszyscy to widzą. To chłopie, nie? Uważaj. Jaki frajer się wjebał. Jakżeś, kurwa, ty.
Głowa się sprawdzić, kurwa ma.
Tu w prawo jedź, tu w prawo jedź. Wyprzedzisz go, chuj mu w dupę. Dobra. Dobra, tu. <laughs> Ja pierdolę, co się tu dzieje, nie? <laughs> Wyprzedzili go i chuj, nie? Tam to jedzie. O, tu jedziemy, dobra.
Dobra, nie?
Ej, ale tu wolniej, bo tu jest parking jeszcze. Tu bus. Chłopie, stój!
Nic nie idę, będzie robić.
No ale busik, ale stój, stój. Tu. Jedź.
Stój, chłopie, tu rondo, kurwa, co ty robisz, chłopie, kurwa, piszcie. Gdzie ty jedziesz tak w ogóle? Ej, no zwolnij, proszę cię, kurwa, Ej, zwolnij, bo tu psy! Co ty odpierdalasz, Pawełek?
Gdzie psy?
Pawełek, zwolnij, kurwa!
Ale gdzie psy, kurwa?
No ale czemu ty zapierdalasz 200 przez miasto? Kurwa mać!
Gdzie psy? Gdzie psy?
No jechałeś przed nami i je wyprzedziłeś. I patrz. Nie, nie jadę. Ja pierdolę, odpierdalasz.
No dobra, co na chałupę, nie?
Mogłeś tyle nie pić.
Na chałupę wracamy, nie?
<laughs> Co?